Witam Was w ten piękny poniedziałkowy poranek, który zaczął się od tego, że zaspałam. Dzień dobry. Jak we wczorajszym vlogmasie Wam wspominałam, dzisiaj będę jechała do miejsca, w którym znajdziemy mnóstwo, mnóstwo ozdób świątecznych i mam nadzieję, że uda mi się kupić to, co zaplanowałam. Misia, to nie Twój czas. Przestań gwiazdorzyć. Ponieważ w planie mam zrobienie dekoracji świątecznej i kupienie sobie bombek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zabiorę Was oczywiście ze sobą. W tym momencie czekam na moją siostrę, bo zaproponowałam jej wczoraj, żebyśmy pojechały razem do tego sklepu. I przypomniało mi się, że skończyła mi się kawa, więc chciałam rano szybko skoczyć do sklepu, zdążyć się już umalować, zanim ona tak naprawdę przyjedzie. Nie udało mi się, bo zaspałam, ale zdążyłam już wrócić ze sklepu i pokażę Wam, jaką kawę dzisiaj kupiłam. Taką właśnie kawę udało mi się kupić, czyli Starbucks. I tutaj mamy Holiday Blend. Bardzo jestem ciekawa, jak będzie smakowała. W sumie to póki mojej siostry jeszcze nie ma, mogę iść na spokojnie się malować. I tak sobie teraz myślę, nie zaspałam aż tak strasznie. No i wracam do Was już naszykowana. Umalowałam się, ale moja siostra chyba jednak nie da rady przyjechać i pojechać ze mną z tego względu, że akurat dzisiaj miała wizytę u lekarza, jest w ciąży, więc wizyta okazała się bardzo długa. Wszystkie jej papiery do wypełniania, pobieranie krwi, więc się po prostu nie wyrobi. A ja teraz wstawiam nam ekspres do grzania. Napijemy się, a raczej ja się napiję nowej kawy świątecznej. Zobaczymy, jak smakuje. I tymczasem wczorajsza zapiekanka się odgrzewa, bo ja jeszcze dzisiaj śniadania nie jadłam, a już mamy 12, więc właściwie to zjem już obiad. Idę otwierać kalendarz. Wczoraj był 6, dzisiaj mamy 7 i 7 widzę tu. Otwierasz? Tak? Och, muszę tutaj sobie... O, chyba nie poradzę sobie jedną ręką. No nie, poczekajcie. I wyciągamy. Co tutaj dziś mamy? Nie patrzę na cyferki, odwracam wzrok. Znaczy na cyferki, na literki. Ojejciu. Tutaj mamy serum, które ma nam pomóc z naszymi przebarwieniami. Misia. <laughs> Jak się nie możesz doczekać już swojego kalendarza? Że tu wskoczyłaś? No dobra, <laughs> chyba trzeba się pospieszyć. Zobaczymy, jak to będzie. Tak. Mhm. Usiądź mi na kalendarzu jeszcze, tak. No, usiądź tu. No. Zobaczymy, jak będzie to działało. Ja akurat używam takich kosmetyków, które mają mi pomóc właśnie z przebarwieniami, ale ciekawa jestem tak naprawdę, na jakiej zasadzie to działa, jakby co jest w środku, w sensie jaki jest skład, czyli nie wiem, czy tam jest jakaś witamina C, czy jakieś kwasy. Zobaczymy. Muszę poczytać więcej na ten temat. Widzę, że się pani doczekać nie może. Chcesz otwierać kalendarz tu?
Co? Idziemy otwierać? Chodź. No zeskakuj stamtąd. Chodź tutaj. Zobacz. Tu mamy siódemkę. Dzisiaj, kochana, masz też tak prestiżowo jak ja wczoraj rano. W sumie to już 12, więc nie tak rano. Zobacz, dzisiaj masz kaczkę. No. Czemu jesteś taką nimą? No to wsypuję troszkę tej kawy. Nie chcę wsypywać dużo, bo po prostu chcę ją spróbować jednokrotnie, a nie później pić przez cały czas taką. Ja już dotarłam na miejsce do sklepu, o którym Wam wspominałam, więc zabieram Was ze sobą i mam nadzieję, że naprawdę coś fajnego uda mi się tam znaleźć. Powiem Wam szczerze, że się zawiodłam, bo myślałam, że znajdę naprawdę dużo rzeczy i będę zadowolona z zakupów, ale niestety nie było tak naprawdę nic. Koszyki były puste, ozdoby świąteczne już były po prostu tak powybierane, że jestem w szoku. Kupiłam jedynie to, co potrzebowałam, czyli tak naprawdę tyle. Teraz jestem w podróży do innego sklepu z myślą, że uda mi się tam kupić te rzeczy, które potrzebuję. Jeśli nie, to chyba skończy się tylko dzisiaj na piernikach. <laughs> W ramach, że nie udało mi się tak naprawdę kupić nic do dekoracji jeszcze. Jeszcze po drodze przypomniałam sobie o innym sklepie tak naprawdę, który jest głównie z kwiatami, ale tam mają też różne takie dekoracje, nie tylko świąteczne. Także lecę spróbować zobaczyć, czy znajdę coś w tym sklepie, ale wydaje mi się, że chyba nawet prędzej tu znajdę te rzeczy, które mi są potrzebne, niż w tym innym sklepie, który jest właściwie takim sklepem podobnym, takim jak Obi bądź Leroy Merlin. Myślę, że tutaj prędzej znajdę swoje dekoracje. Finalnie udało mi się znaleźć to, czego chciałam i to, czego potrzebowałam. No, może nie do końca jedną rzecz, ale mimo wszystko uważam, że zakupy się udały i zaraz już Wam pokażę, co dzisiaj takiego kupiłam i co dziś będziemy robić. I nie wiem tak naprawdę, dlaczego tak naprawdę nie pomyślałam o tym sklepie kompletnie wcześniej, bo jest tam tak strasznie dużo dekoracji świątecznych, jest mnóstwo bombek, jest po prostu wszystko to, co tak naprawdę trzeba do dekoracji domu, do dekoracji mieszkania. Tak mija. Kot się stęsknił.
Ale cieszę się bardzo, że po drodze właśnie wpadłam na pomysł, żeby zerknąć do tego sklepu, dlatego że oszczędziłam przynajmniej 40 minut jazdy po mieście tak naprawdę. No i jestem zadowolona. Już Wam pokazuję, co to jest. Proszę mnie tulić, mama, jak już wróciłaś do domu. Tyle czasu ci nie było. Nie wiem, czy już się domyślacie, co to tak naprawdę będzie, ale na Instagramie widziałam coś tak przepięknego, że stwierdziłam, że chcę też zrobić coś takiego do nas do domu. Zostawię tą naklejkę, bo ona na razie nie jest mi, nie przeszkadza mi. Dobra, robię Wam mały zakupowy haul. Kupiłam takie trzy choineczki, wstążkę czerwoną, a raczej taką wkratę czerwoną, ogromny wazon, który później na pewno wykorzystam. Ale jeszcze, to nie jest akurat to, co chciałam kupić, ale jak zobaczyłam to, to po prostu zrobiło mi się bardzo miło. To wygląda jak stajenka i ona w dodatku, słuchajcie, świeci. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało wszystko razem w środku, bo już pewnie domyślacie się, że chcę wszystko wsadzić do środka. Wpadłam na ten pomysł przez to, że znalazłam fajny post na Instagramie. Zaraz przyniosę cukier, wsypię go do środka, który będzie imitacją śniegu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Stwierdziłam, że bardzo ładnie będzie wyglądała ta ozdoba obok choinki, ponieważ w tym roku choinkę chcę akurat postawić na szafce, na którą kot zazwyczaj nie wchodzi. Bo domyślam się, że koty bardzo, ale to bardzo lubią bombki. I trochę się obawiam tego, że nasz kot będzie po prostu szalał przy tej choince. A akurat stawiając ją na komodzie, na którą ona nigdy nie wskakuje, może jakimś cudem tam nie wejdzie. Czyż nie ślicznie to wygląda? Cudnie. Teraz tą wstążkę sobie obwiążę dookoła, ale muszę jeszcze przynieść nożyczki. Pomyślałam, że tu by ładnie wyglądała, z tym, że nie mam żadnej zakrywki na górę. Może coś tutaj wykombinuję.
I mamy skończoną tą piękną dekorację. <laughs> Mnie się bardzo podoba, jest przeurocza. Idę, postawię ją sobie w odpowiednim miejscu i zobaczymy, czy mój kot będzie bardzo tym zainteresowany. Jeżeli tak, będę musiała po prostu zakryć górę i tyle. Znów przeniosłam kalendarze w inne <laughs> miejsce, ponieważ tu jest po prostu przepięknie i klimatycznie. Nie zdążyłam się nagrać, ale przyjechałam teraz do mojej siostry. Na kolację zaprosiła mnie. I słuchajcie, tu są dwa kotki. To jest kot jeden. Kot numer 1. Cześć kot! Cześć kot! I jeszcze gdzieś jest drugi. Jest drugi. Hej kot! Hej! No co? Co tak krzyczysz? No. Co tam, siostra, gotujesz?
Ryż. Będziemy jeść ryż, ziemniaki, brokuły, sałatkę z awokado i z pomidorami.
Uuu.
Zrobiłam grillowaną papryczkę.
O, nie jadłam nigdy takiej.
I jeszcze mam tutaj trzy rodzaje jedzenia.
Trzy rodzaje jedzenia.
<laughs> Mam tu falafel, mam tu
Falafel. Steka.
no. I co jeszcze? A, dla dzieciaków mamy kotlety.
Yummy.
Korniszony.
Są jogurki. <laughs> Zaparzyłam sobie właśnie herbatę, ale nie to chciałam Wam pokazać. Chciałam Wam pokazać, jak piękne świąteczne ciapki mam na sobie. Hotelowe. <laughs> Zobaczcie, jak pięknie jest ozdobione w ogóle wejście światełkami. Zaraz będziemy zasiadać do kolacji, więc kończę tak naprawdę tego vlogmasa na dzisiaj. I stwierdziłam, że jako, że bardzo mi się podoba moja ozdoba świąteczna, mam nadzieję, że Wam również, to dzisiejszym słowem dnia będzie właśnie julepynt, czyli ozdoba świąteczna. Może choć trochę Was zainspirowałam do zrobienia własnoręcznie swoich, może nie tyle co własnoręcznie, chociaż w sumie w połowie własnoręcznie, ozdoby świątecznej do swojego mieszkania. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten odcinek, tak jak i ta ozdoba, którą ja wykonałam. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to oczywiście zachęcam Was do pozostawienia kciuka w górę, jak i również do komentowania tego filmu i przypominam Wam o możliwości subskrypcji mojego kanału. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się już jutro. Pa!